Kilka dni temu, dosłownie tak jak teraz, stanąłem w drzwiach naszego kościoła, tak spojrzałem przed siebie na te puste ulice Lusowa i pomyślałem sobie, że tak jak słychać ten śpiew ptaków, tak chciałoby się też usłyszeć śpiew wewnątrz naszego kościoła. Chciałoby się wspólnie sprawować liturgię ze wszystkimi tymi, którzy kochają Chrystusa, którzy odwiedzają ten nasz Kościół, przychodzą na niedzielne liturgie. Moi drodzy, bardzo tu na Was czekam, czekamy razem z księdzem Ignacym, ale w tych warunkach, jakie są, wchodzimy już w święte Triduum Paschalne. Za chwilę wielkoczwartkowy wieczór, liturgia Mszy Wieczerzy Pańskiej i potem kolejne dni, w których pójdziemy za Chrystusem. No właśnie, mamy Wielki Czwartek, wielkoczwartkową liturgię w Kościele. Zapraszam do tego, żeby w niej uczestniczyć poprzez transmisję internetową, ale może przede wszystkim warto, żebyśmy pomyśleli sobie o tym, że to jest czas takiego naszego dziękczynienia za dar Komunii Świętej, za obecność Jezusa w Eucharystii. I myślę, że możemy to zrobić też w naszych domach. Wpierw przyjmując Komunię Świętą duchową. Mamy też jeden z filmików, który mówi o tym, jak do takiej Komunii Świętej się przygotować, nawet bez spowiedzi świętej sakramentalnej. Ale może też obok tego dziękczynienia takiego w rodzinie za ten dar Eucharystii, czy opowiedzenia dzieciom też, zwłaszcza tym, które się przygotowują do pierwszej Komunii Świętej, o takim swoim osobistym przeżyciu właśnie Komunii Świętej przez dorosłych, przez tych, którzy już ten dzień, tą uroczystość mają za sobą. Może warto też sięgnąć do na przykład starego albumu ze zdjęciami i zobaczyć, jak ta pierwsza Komunia Święta w rodzinie wyglądała. Pewnie będzie tam nie tylko Komunia Święta mamy, taty, ale może także starszego rodzeństwa, może zdjęcia z Komunii Świętej babci czy dziadka. Możemy trochę poprzeglądać te domowe albumy po to, żeby też tak odświeżyć w sobie tego ducha dnia pierwszej Komunii Świętej, tej radości z tego, że spotkamy Jezusa w Eucharystii. Ja sobie sięgnąłem do mojego albumu, który nie jest albumem z dnia pierwszej Komunii Świętej, ale jest to album ze zdjęciami z mojej pierwszej mszy świętej, z pierwszej Eucharystii, którą sprawowałem jako kapłan w mojej parafii. To są takie zdjęcia, które mówią właśnie o takich naszych najgłębszych przeżyciach. Te z dnia pierwszej Komunii Świętej, te ze święceń kapłańskich, dla rodziców z dnia ślubu na przykład, czy z dnia Chrztu Świętego. Można trochę pooglądać sobie tego dnia, w ten wielkoczwartkowy wieczór, te zdjęcia, ponieważ jest to wspomnienie dnia, kiedy Pan Jezus ustanowił Eucharystię. Ustanowił też kapłaństwo, poprzez które mamy sakramenty święte. Więc spoglądając na te zdjęcia Z naszych domowych uroczystości związanych ze sakramentami świętymi możemy dziękować właśnie Panu Bogu za to, że w ten sposób do nas przychodzi, że nieustannie jest blisko nas, że możemy tej Jego obecności w Komunii Świętej doświadczać, w sakramencie Spowiedzi Świętej. A wszystko zaczyna się właśnie od chrztu, ale o chrzcie to już sobie pewnie powiemy więcej w najbliższy sobotni wieczór przed Wigilią Paschalną. Życzę Wam, moi drodzy, żeby ten wielkoczwartkowy wieczór był takim czasem duchowego wspomnienia tego wszystkiego, co żeśmy doświadczyli w Kościele z łaski Bożej i za sprawą też wielu dobrych ludzi, których Pan Bóg postawił na naszej drodze i którzy poprowadzili nas do Kościoła, do spotkania z Jezusem, dzięki którym pewnie też, dzięki ich świadectwu, dzisiaj możemy się cieszyć łaską wiary.